<clears throat> Widzowie, jest jakaś osoba, Olek i Leon, są takie osoby jakieś. Nie wiem, czy jest wiadomość, ale ja tą książkę biorę, nie ma. Dobra, widzowie, co się dzieje, jakaś masakra istnieje, jakiś Olek, Leon, cokolwiek takiego istnieje. Z Palionowa oglądałem jakiś tam odcinek, jakaś wojna, drama, bym takiego coś powiedział, tak to opisał. Ty jesteś Olkiem, czy tam Leonem, czy jak mu tam. Dobra, widzowie, ja chyba się zbroić nie muszę, bo to są jakby takie łagodne osoby. Bardziej się boję tego Leona, bo Olek to tam jeszcze jakieś na filmach się wykazuje spoko typ, ale no Leon no nie jest jakiś najmilszy. Napiszcie w komentarzu, kogo wolicie. Pewnie Palion coś z was o to pytał, ale ja pytam, czy wolicie Olka, Leona, czy nas? Czy tatę z Minecrafta i mnie? Kogo wolicie? Który skład? Pewnie jak osoby wybierają tego Olka i Leona, to ja się nie dziwię, bo to są jakieś wow, nowa osoba, super! Wybiorę na nową osobę, ale nic się nie stanie, jak wybierzecie na nich. Mam nadzieję, że trochę głosów przynajmniej będzie na nas. Widzowie. Pyk. To ja nie mogę. Ja myślałem, że to jakiś jeden typ, jedna typiara. Jakiś chłopak jeden, jakaś dziewczyna jedna. Yeah! O! U. Dedłem. Tip, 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 tip. Ja dednę, ja dednę, ja dednę, ja dednę. What? Tutaj! Tak blisko? Niemożliwe. Pa, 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 pa. Dobra, widzowie, czyli się ten Olek i Leon okazali prawdą. No, Szczerze, tego Olka bym naprawdę mógł zobaczyć. Ej, widzowie! Tego Leona chyba jeszcze tak nie za bardzo. Bo jest trochę cringe. Ej, widzowie, ja chyba sobie coś przypomniałem, że jak oni grali chyba, bo ja ostatnio grałem sobie sam, tak bez nagrywania, w jakieś takie, no, prześladowce czy tam takie coś. I no, nie wiem, czy przypadkiem to nie byli oni, czy ich widziałem, czy to nie oni. Palion, Bolo był tam możliwe. I tam były jakieś pokoje niebieskie, zielone. Był jakiś Olek Box, Leon Box, Palion chyba. Więc wszystko ma powiązanie. Wszystko ma powiązane. Wszystko jest z tym powiązane. Widzowie, ja się zbroję. I dołączę na Palionowo. Ja nie mogę. W sensie mam kozacki item. Bez itemów niestety. Nie! Nie! Wracaj! Wracaj! Ale go rozstukałem. Rozstukałem, rozwaliłem. Miałoby. Rozstukałem mu głowę i tyle. I powiedziałem, no i dobrze, i mówię. Ja nie widzę, ja muszę kreatywa. Widzowie, wezmę tylko pochodnie. No bo nie będę biegł po drewno. Nie mam drewna na tym świecie prawie. To jest pierwsza rzecz, jaką biorę z kreatywa do normalnego świata. Ale starczyłaby jedna. O, bo nie będę kopał po ciemku, bo się oczy psują. Do ciemku tylko. A pa to, a pa jaki robię parkour. Tak, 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 pyk. Parkour dla creeperów. Pyk, pyk, pyk.
I pa to. Nie teraz. Nie! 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 Prawie pół staka pochodni zmarnowałem, a ty mi takie pegabigi. Pegabigi robisz mi. Daj mi tam. Napiszcie w komentarzu, czy no, znacie tego Leona i Olka, no, bo ja się trochę stresuję przed tą wielką wojną.